No i przechodzimy dalej, kończymy, no właśnie, które? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siódme okrążenie, czyli mam nabrane trzy, cztery oczka łańcuszka, wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka. O, przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. I przechodzimy już do ósmego okrążenia, więc przeskakuję sobie tutaj oczkiem ścisłym na drugi słupek, trzy oczka na pierwszy słupek, pierwszy i jedyny w tym motywie, czyli z trzech zostaje nam tylko jeden, boczne słupki już nie przerabiamy i cztery oczka na przejście, czyli w sumie tak naprawdę nabrałam siedem oczek łańcuszka i tutaj już robimy oczko ścisłe, znowu oczko ścisłe na kolejnym mostku i jeszcze jedno, cztery oczka, nawijam nitkę na szydełko i znowu w środkowy słupeczek się wkłuwam, wykonując nowy słupek. Więc tak wygląda motyw. Zróbmy może jeszcze jeden motyw wspólnie, czyli znowu cztery oczka, trzy, cztery, oczko ścisłe na pierwszym mostku, ale się naprawdę rozdwaja. Raz, dwa, trzy, cztery, oczko ścisłe na drugim mostku i znowu raz, dwa, trzy, cztery, oczko ścisłe na trzecim mostku i jeszcze raz cztery oczka, cztery, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się po prostu w ten środkowy słupek. O, także dwa motywy wykonane. No i proszę bardzo, kończymy ósme okrążenie, przechodzimy do dziewiątego, które jednocześnie będzie okrążeniem już tym końcowym, zamykającym. Mówię o tym. No i tak, najpierw pokażę, jak wykonać, gdyby ktoś robił dopiero pierwszy element, tą pierwszą serweteczkę, ale najpierw zakończmy sobie ósme okrążenie, czyli mam nabrane cztery oczka łańcuszka, wkłuwam się w trzecie oczko tego dużego y, pierwszego mostka, co robiłyśmy, tak z siedmiu oczek. Przeciągam nitkę i zaciskam. No i właśnie od razu y, powiem, o co chodzi, jak wykonać. Więc tak, przechodzimy sobie oczkami ścisłymi najpierw. Tutaj tak na brzeg mostka. Oho, jeszcze raz, bo nie poszło. A może tak. O, teraz. O, tak, żebym była pod koniec tego mostka. I tak nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wykonuję niedokończony słupek, znowu nawijam nitkę na szydełko. Na kolejnym mostku znowu robię dwa niedokończone pojedyncze słupki i w tym momencie mam cztery pętelki na szydełku. Chwytam je wszystkie jedną nitką. Na przejście wykonuję pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i znowu wykonuję dwa niedokończone słupki na tym pierwszym mostku, po czym przeskakuję na kolejny mostek i znowu dwa niedokończone słupki wykonuję. I w tym momencie na szydełku mam pięć e, oczek, bo jedno jest z oczek łańcuszka i wtedy znowu chwytam je wszystkie jedną nitką. Ok. Na przejście znowu nabieram pięć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i z tego samego mostka oczywiście wyprowadzam dwa niedokończone słupki, po czym przeskakuję na mostek sąsiedni i dwa kolejne niedokończone słupki wykonuję. Kiedy mam pięć pętelek na szydełku, chwytam je wszystkie jedną nitką po prostu. O, i w ten sposób sobie działam po całości dookoła serwetki. Także jak tu spojrzymy, na każdym mostku mamy po cztery słupki chwytane razem tak naprawdę i pięć oczek na przejście. Tak, także to jest ostatnie okrążenie, a za chwilę pokażę, jak łączyć, też bardzo prosto.
Póki się da, to działamy poza kulą naszą. A jeszcze właśnie chciałam podziękować pani, która pod, podsunęła fajny też pomysł, żeby zamiast taśmy klejącej używać bezbarwnego lakieru do paznokci do sklejania. I, i właśnie też tak zrobiłam. Pierwszy raz, więc troszkę może niezbyt estetycznie mi to wyszło, ale liczę na to, że po prostu bombka jest na tyle, to znaczy ubranko na bombkę jest na tyle gęste, że po prostu tego nie będzie widać, ale no bardzo fajny sposób i naprawdę trzyma. Super. Także polecam. Dziękuję tej pani za podpowiedź, bardzo mi się spodobała. No dobrze, a teraz, więc tak, kończymy w ten sposób pierwszą serweteczkę. A teraz jak dalej, więc ja tutaj sobie spruję. Pierwszy element robimy tak jak pokazałam, czyli wykonujemy te cztery niedokończone słupki i teraz chwytamy je wszystkie jedną nitką. I teraz tak, nabieram dwa oczka łańcuszka, biorę tą, tą drugą serweteczkę i tak patrzę, żeby te spodnie elementy lewe były pod spodem, do środka szły. Zahaczam o pierwszy mostek, przeciągam nitkę pod spodem. Momencik, żeby to było fajnie widoczne. Jeszcze raz. Zah- zahaczam o pierwszy mostek, obojętnie który. O, przeciągam tą nitkę wiodącą i zaciskam. I teraz dopiero nabieram dwa oczka łańcuszka, czyli to trzecie oczko jest oczkiem łączącym. Nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten pierwszy mostek, na którym dopiero mam dwa niedokończone słupki i znowu wykonuję na nim dwa niedokończone słupki. Po czym dalej nawijam nitkę na szydełko i wskakuję już na ten drugi mostek. Na drugim mostku też dwa niedokończone słupki wykonuję. Na szydełku mam pięć niedokończonych słupków, więc chwytam je po prostu jedną nitką, przeciągam nitkę i zaciskam. I teraz dalej nabieram dwa oczka łańcuszka i zahaczam o sąsiedni mostek. Żadnego mostka nie pomijamy. O, za, zahaczam, przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. I znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten mostek, na którym mam dwa niedokończone słupki, bo muszę dorobić jeszcze dwa niedokończone słupki. Nawijam nitkę na szydełko i teraz dopiero przeskakuję na ten drugi mosteczek. Kiedy mam pięć pętelek na szydełku, chwytam je wszystkie jedną nitką.
Coś tu mi się zahaczyło. O. I po prostu zaciskam. I znowu dwa oczka nabieram, zahaczam o kolejny mosteczek, przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. Znowu nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i jeszcze raz wracam na ten sam mostek, gdzie już mam dwa niedokończone słupki i kolejne dwa już na nowym mostku opieram. Pięć pętelek, więc chwytam je wszystkie jedną nitką. O, <clears throat> tak to wygląda. Przeciągnę troszkę, żeby... O, i powstaje nam taki zygzak, coś takiego. I jeszcze właśnie chciałabym do... Aha, nie powiedziałam chyba o jednej rzeczy. Kiedy kończymy pierwsze okrążenie, o, także jesteśmy w tym momencie, mam wtedy nabrane pięć oczek łańcuszka i żeby połączyć, to po prostu sobie tutaj tak podważam i wtedy przeciągam nitkę wiodącą i też przez to oczko łańcuszka i zaciskam. Tak możemy zakończyć. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli ktoś uzna, że to ubranko jest za małe, to można zrobić kolejne okrążenie cały czas na przykład z pięciu oczek łańcuszka i chwytamy oczkami ścisłymi wtedy na tych kolejnych mostkach. Ale jeszcze właśnie um, popatrzmy, jak to będzie się prezentowało na bombce, bo możemy na przykład w ten sposób założyć, tak żeby ten kwiatuszek był widoczny z boku, a możemy też założyć w ten sposób, wtedy będzie to łączenie z boku widoczne. Trzeba popatrzeć, zawsze wybieramy oczywiście bardziej atrakcyjny element na bok bombki, no bo jednakże, jednak on jest lepiej widoczny, kiedy patrzymy z boku, no kiedy patrzymy w ogóle na choinkę, więc, więc tak. No i ja sobie na razie jak najwięcej próbuję zrobić tutaj dookoła i kiedy już będę łączyła na bombce, to też jeszcze pokażę, jak to wykonać. W każdym razie, jeżeli ktoś pokusił się i wykonał ze mną i wykonał ze mną tę bombkę, no to bardzo się cieszę. Poproszę o serduszko w komentarzu, a być może ktoś zechce przysłać zdjęcia swoich prac, które zostały wykonane razem ze mną. To będzie mi bardzo miło. Powstanie wtedy taki filmik z Bożego Narodzenia, z prac szydełkowych. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Proszę popatrzeć, ja już założyłam, tyle mi zostało jeszcze do połączenia, ale już po prostu, żeby komfortowo schować silikon tutaj w tym ubranku, to tak w tym momencie już zakładam. No i tak chcę ucelować, żeby to łączenie szło akurat jak jest łączenie w bombce.
Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Odbija się trochę światełko, ale myślę, że efekt końcowy i tak panie widzą, jak, jak wygląda. No i teraz jeszcze kawałeczek chciałam pokazać, jak sobie radzić już przy bombce, która jest już w środku. Ok, ja mam tutaj połączenie, więc nabieram dwa oczka łańcuszka. Trzecim oczkiem łączymy, przypominam. Więc czwarte i piąte, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i wykonuję niedokończone słupki dwa. A potem już przeskakuję na nowy mostek i też dwa niedokończone słupki. O. I teraz wszystkie te pętelki chwytam jedną nitką, przeciągam i zaciskam. I znowu nabieram dwa oczka łańcuszka. Oho, znowu się rozdwoiła. Trzecie oczko to oczko łączące, więc sąsiedni mostek z tej drugiej części ubranka zahaczam i zaciskam i znowu nabieram dwa oczka łańcuszka i spadło. Ok, nawijam nitkę na szydełko i znowu wracam najpierw na ten pierwszy mosteczek. Wykonuję dwa niedokończone słupki na ten mostek, gdzie już są dwa słupki umieszczone. I teraz nawijam nitkę na szydełko i już przeskakuję na nowy mostek. Dwa kolejne słupki już idą na nowy mostek. O. I teraz te wszystkie pętelki, jest ich pięć, chwytam po prostu jedną nitką, zaciskam i znowu dwa oczka nabieram. Zahaczam kolejny mostek z sąsiedniej e, części bombki, z sąsiedniego ubranka i zaciskam nitkę. No ale znowu się rozdwoiło, muszę spróć w takim razie. No właśnie, ta nitka naprawdę się bardzo rozdwaja.
Szczególnie przy łączeniu, bo wcześniej tak nie, ale jak jest to łączenie, to jest ciężko właśnie z tą nitką tak wykombinować, żeby ona się jednak nie, nie rozdwajała. No właśnie. A jak już się raz rozdwoi, to później cały czas, ale no udało się naprawić, to fajnie. No i w ten sposób działamy sobie aż do końca. Myślę, że bardzo fajny efekt powstał. Także jeżeli ktoś ze mną wykonał tą bombkę, bardzo się cieszę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmików. No i jeszcze na chwileczkę tylko chciałam pokazać, jestem już przy ostatnim elemencie do łączenia. Mam nabrane dwa oczka łańcuszka, więc zahaczam już o ostatni mostek. Przeciągam nitkę wiodącą, nabieram dwa oczka. O. I tutaj już muszę połączyć. Gdzie łączymy? Ano właśnie tutaj w tym miejscu, tu gdzie mamy pierwsze niedokończone słupki chwytane razem. Więc ja tutaj sobie podhaczam, przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. I teraz już mogę obciąć nitkę. Troszkę dłuższą taką zawsze sobie zostawiamy. O. I w tym momencie ja już przeciągam, a nie było widać, przeciągam i zaciskam. Także o, mam nadzieję, że to jest widoczne. Jeszcze, jeszcze raz, o, w tym miejscu, gdzie chwytałyśmy razem wszystkie słupki, też ostatnie połączenie tu musi wypaść. No i w tym momencie już możemy tą nitkę fajnie sobie ukryć pomiędzy słupkami. Właśnie fajnie, że w tym wzorze akurat tak jest, że jest tyle tych słupków obok siebie, że ta nitka po prostu da się fajnie schować i nie będzie przeszkadzała. O, także tak to wygląda. Bombeczka skończona. Myślę, że jest bardzo ładna. Mnie się bardzo podoba. Niewielka co prawda, ale tak jak mówiłam, można zadziałać. I tutaj, gdzie mamy ten zygzak, po prostu wykonać więcej mostków z sześciu oczek łańcuszka. Ja dałam na, na bok to łączenie, bo chcę właśnie, żeby ten, ta rozetka, ten kwiatuszek, żeby on był widoczny na choince. I teraz już mówię naprawdę do widzenia.